Cześć dziewczyny, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj Was zapraszam na makijaż. Bierzemy pod lupę markę GOSH i tym razem jest ona przeceniona na e-kobiecej na minus dwadzieścia pięć procent, więc na hasło majówka możecie aktywować swój kod rabatowy i wybrać kosmetyki w różnych rabatach. Ja Wam oczywiście dzisiaj w tym filmiku przemycę również inne marki, które również są przecenione, żebyście mniej więcej widziały na bieżąco, jakie produkty są i ile są przecenione właśnie tej wielkiej promocji. Natomiast moim zdaniem warto skorzystać, bo rabaty są bardzo duże. A GOSH, tak jak Wam wcześniej wspomniałam, jest przeceniony na minus dwadzieścia pięć procent, także się naprawdę bardzo, bardzo opłaca. I dzisiaj Wam pokażę absolutne perełki, także naprawdę odkryjecie ze mną bardzo ciekawe kosmetyki i od razu zobaczycie je w akcji, także mam nadzieję, że z tego tutorialu skorzystacie, wyciągniecie jak najwięcej, no i przy okazji stworzycie swoją własną listę zakupów. No dobra, przechodzimy do nakładania wszystkich produktów, które Wam dzisiaj chciałam pokazać. Oczywiście zaczniemy od bazy, jaką jest pielęgnacja. Muszę Wam podpowiedzieć, że ten kosmetyk nie tylko Wam się sprawdzi, ale również Waszym facetom, ponieważ już szata graficzna zachęca, bo jest oczywiście czarna. Natomiast ta konsystencja żelu jest naprawdę bardzo przyjemna. Ja już ją nałożyłam, bardzo też się szybko wchłonęła i muszę Wam powiedzieć, że skóra jest idealnie przygotowana do nakładania podkładów o takich też lekkich konsystencjach rozświetlających, bo w ogóle taka forma żelu jest bardzo przyjemna dla skóry, zwłaszcza tłustej i mieszanej, a faceci zwykle mają taką skórę, wiecie, mm, troszeczkę przetłuszczającą się, więc jeżeli mają też konsystencję żelową zamiast takiej kremowej, która, wiecie, długo zastyga, to zdecydowanie będą zadowoleni z tej pielęgnacji, no i łatwiej będzie ich do niej przede wszystkim przekonać. Pierwszym podstawowym kosmetykiem, który dzisiaj będziemy testować, to jest ten Skin Adaptor marki GOSH Anti-Pollution, to jest akurat kolor zero chyba sześć Chameleon zero zero pięć i to jest taki produkt, który pod wpływem ciepła Waszej dłoni zamienia się w taką delikatną formę koloru na twarzy i jednocześnie Wam bardzo ładnie go wyrównuje, więc już przed, nas, przed nałożeniem podkładu bardzo ładnie widzicie, tą skórę przygotowuje. Od razu podkład ma łatwiej, muszę Wam powiedzieć. I zobaczcie, też ten kosmetyk się bardzo szybko wchłania, nie powoduje jakichś zaczerwienień, tylko wręcz przeciwnie, tak ukaja, uspokaja skórę. Ja dam Wam znać, ponieważ ostatnio go nie widziałam na stronie, natomiast jeżeli będzie, to Wam go podlinkuję, bo dziewczyny właśnie miały sprawdzić, um, czy właśnie będzie jeszcze, czy nie. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo fajne rozwiązanie, jeżeli właśnie na przykład nie lubicie nakładać podkładów, chcecie mieć po prostu wyrównany kolor skóry i zobaczcie, wystarczy buzię przypudrować, ona naprawdę nabiera bardzo ładnego kolorytu. Ja ten kosmetyk też sprezentowałam ostatnio mojej koleżance i muszę Wam powiedzieć, że cały czas się mnie dopytuje, um, czy jeszcze będzie ten kosmetyk, bo jest naprawdę fajny. Pamiętajcie o tym, że również na promocji jest przeceniona gąbeczka marki Real Techniques i to jest, dobrze założyłyście, produkt w nowym opakowaniu.
Bardzo mi podoba się to ścięcie tej gąbeczki, naprawdę super się aplikuje na przykład bardzo gęste podkłady. Ja ostatnio testowałam e, namiętnie ten krem B B z marki Skin siedemdziesiąt dziewięć, jak wiecie, również ta marka jest przeceniona na minus dwadzieścia procent. I muszę Wam powiedzieć, że zakochałam się w tym kremie B B, także na pewno dostaję od Was coraz więcej komentarzy, że chcecie test tych wszystkich trzech kremów B B. On się pojawi, myślę, że w czerwcu na spokojnie. No i przechodzimy do podkładu. Ja mam akurat zero zero dwa Drop Foundation. To jest, słuchajcie, kosmetyk, który przede wszystkim bardzo mi się podoba zadozowanie, ponieważ jest pipetka, z uwagi na swoją taką lekką konsystencję, taką bardzo płynną formułę, więc łatwiej nam się będzie aplikowało na dłoń, tylko pamiętajcie o tym, żeby tak, że tak powiem, uważnie wylewać, no bo on po prostu Wam spływa, więc warto by było go od razu złapać na gąbkę. I ja akurat nakładam tą stroną, ponieważ ta po prostu szybciej mi wchłania, mam wrażenie, ten podkład, a to mi się będzie lepiej pracowało. I nakładam um, po jednej stronie. Ale zobaczcie, zobaczcie, mimo że on ma taką lekką konsystencję, to on ma nawet fajne krycie. E, ja już nie wiem, które to jest moje opakowanie, drugie, trzecie. Bardzo lubię ten podkład. On nie ma, słuchajcie, w ogóle zapachu, także jeżeli nie lubicie właśnie takich zapachowych podkładów, to na pewno będziecie zadowolone. I zero zero dwa to jest idealny kolor dla takich osób, które nie są jeszcze opalone, nie mają takiej bardzo, bardzo jasnej karnacji, ale jednak, no, tak jak ja, no widzicie, no ja nie jestem opalona, więc ten podkład za jakiś czas się bardzo ładnie wtopi, bo teraz troszeczkę mnie chyba wybiela. No ale krycie jest po prostu wow. Tylko musicie uważać i dobrze go nakładać, bo on troszeczkę, e, zanim się wtopi, to tak troszeczkę się przesuwa po skórze, ale później po prostu wygląda obłędnie, także no jest to taki fajny podkład rozświetlający, który ma dodatkowo naprawdę taką fajną e, formułę długotrwałą, bo w ogóle GOSH, no, wydaje mi się, że jest słynny już z ich podkładów. Ja już testowałam ho-ho, nie wiem ile tych podkładów, więc ten jest jednak moim największym chyba faworytem z uwagi właśnie na efekt takiego rozświetlenia i zobaczcie, skóra wygląda po prostu pięknie, także robię drugą stronę i zaraz Wam się pokażę. No dobra, słuchajcie, makijaż tak naprawdę nałożony, jeżeli chodzi o bazę, czyli podkład i korektor, i tak z bliska prezentuje się skóra. Muszę Wam powiedzieć, że jest przepięknie ujednolicona, naprawdę wygląda bardzo rozświetlająco i muszę Wam powiedzieć, że gdyby nie ten bardziej troszeczkę matowy efekt, bo zdecydowanie jest taki lekko rozświetlający, ale jednocześnie, jak widzicie, nie jest taki bardzo, bardzo mokry, to bym powiedziała, że podobnie wygląda w wykończeniu jak właśnie ten e, krem B B ze Skin siedemdziesiąt dziewięć Dry Monkey. E, natomiast ten ma zdecydowanie takie bardziej błyszczące wykończenie, takie jeszcze mocniej, mocniej rozświetlające, ale jak najbardziej w granicach rozsądku. Natomiast ym, kolejnym produktem, który będziemy nakładać, to jest taki mm, puder marki GOSH, który możecie używać na dwa sposoby. Pierwszym z nich jest nałożenie go jeszcze przed podkładem jako taką bazę, czyli po prostu sobie pudrujemy buzię i jak wiecie, kiedyś taki sposób był bardzo popularny i dziewczyny namiętnie testowały wszelkiego rodzaju pudry jako idealną bazę pod podkład, żeby on świetnie wyglądał. Natomiast ja go użyję w tradycyjny sposób, po prostu zmatuję zmatowię, <laughs> przepraszam, moją buzię i po prostu nałożę go pędzelkiem. I też od razu Wam przypomnę, że marka Hakuro jest przeceniona na Ekobiecej na minus piętnaście procent w tej promocji, więc od razu warto skorzystać. Ja, jak wiecie, zainwestowałam w dwa pędzelki, które no po prostu świetnie mi się sprawdzają, a też między innymi będziemy go testować, to jest H dwadzieścia jeden. Natomiast taki idealny do pudru rozłożysty duży pędzelek to jest H pięćdziesiąt pięć i właśnie nim będziemy nakładać nasz puder. Ten puder ma takie wieczko z siteczkiem, przekręcamy i wtedy siteczko nam uwalnia produkt, więc ja wysypuję odrobinę na wieczko. Oczywiście troszeczkę może więcej, tylko dobrze mam dzisiaj białą bluzkę, bo jakbym miała czarną, to bym była cała pewnie biała. Znając życie, bo pierwsze zawsze moje styczności z takimi pudrowymi produktami są, jak wiecie, czasami dziwne. O, sąsiad puścił kosiarkę, także na tym ujęciu na razie będziemy to słyszeć, ja zaraz wstanę i to wyłączę. I słuchajcie, zobaczcie, od razu ściąga taki właśnie efekt błyszczenia. No dobra, jednak nie wytrzymałam, sąsiad jednak będzie kosił do upadłego. Słuchajcie, jest niedziela, a u nas, słuchajcie, koszą ogródki, to jest moim zdaniem kiepskie, bo na takie rzeczy to jest czas w sobotę, a nie w niedzielę. Chociaż wiecie co, teraz to się tak wszystko pozmieniało, że ludzie nie widzą różnicy, jak z, z tego co zauważyłam. Mam raczej kulturalnych sąsiadów, więc raz na kiedyś ktoś zaczyna kosić, zresztą wiecie, teraz jest sezon ogródkowy, więc każdy chce mieć idealny trawnik. No i zobaczcie, bardzo ładnie ściągnął ten taki efekt delikatnego błyszczenia. Jednocześnie to jest taki produkt, który nawilży Wam skórę, bo on ma kwas hialuronowy. Teraz w ogóle takie pudry są bardzo modne, żeby właśnie zawierały kwas hialuronowy, dodatkowo właśnie nawilżają naszą skórę, ale mają taki efekt właśnie matowienia i utrwalania makijażu, więc myślę, że to będzie fajne rozwiązanie. Bardzo ładnie wygląda. Nie, w ogóle ten podkład się nie ciastkuje, zobaczcie, e, wygląda naprawdę jak, jak taka tafla i nawet z bliska jak tak patrzę, to nie mam się do czego przyczepić tak naprawdę. Bardzo ładny taki efekt delikatnego rozświetlenia. W ogóle to jest świetny podkład, bardzo dużo osób go poleca. Ja wiem, obserwując Anię Fokusowaną, że też jest po prostu <laughs> zakochana w tym produkcie. Także kolejna też osoba, która Wam często na, go na YouTubie poleca, myślę, że um, jak najbardziej jest to podkład godny zaufania. No i przede wszystkim, jak widziałyście, na początku się z nim pracuje, że on się troszeczkę przesuwa, ale w momencie, kiedy on się wtopi w skórę, tak, de tak delikatnie zastygnie, ale nie tak wiecie, że nie możecie z nim dalej pracować, to naprawdę wygląda bardzo ładnie. Chciałam Wam też przypomnieć, że w tej promocji jest również marka Affect na promocji i tam możecie znaleźć naprawdę bardzo ciekawe palety i również pomady. I ja obiecałam Wam test tej pomady, więc teraz widzicie na zbliżeniu, jak się z nią pracuje i muszę Wam powiedzieć, że zaskoczyła mnie bardzo konsystencja, bo jest taka e, dosyć, może nie rzadka, ale taka tłusta. Jak zamoczycie pędzelek, to on naprawdę się w nią wtapia, ale bardzo ładnie się pracuje z nią, także ja jestem ciekawa, czy ona faktycznie nie będzie się przesuwać na, na brwiach. Natomiast jeżeli chodzi o nakładanie, bardzo fajne i przede wszystkim dobry kolor wybrałam. Ja akurat mam kolor medium i w tym produkcie mamy pięć, słuchajcie, gram, więc myślę, że jest to taka gramatura dosyć spora. Natomiast ja sobie porównam z tą mm, z Make-up Revolution. Słuchajcie, tutaj mamy dwa i pół, więc no, zobaczcie, opakowania wydawałoby się, że zupełnie inne. Tutaj jakby wydawało się, że tutaj jest pięć, a tutaj dwa i pół, a jest zupełnie odwrotnie, także no widzicie, jak to jest. E, I teraz słuchajcie, będziemy testować em, róż, ponieważ ja już nałożyłam sobie bronzer wcześniej, to jest ten e, róż marki Gosh Gian Sun Powder. Ja mam w kolorze zero dwa i zobaczcie, to jest taki jakby taki wielki bronzer e, i on ma takie delikatne drobinki, ale to jest taki, słuchajcie, połysk, to jest taka tafla, to nie są drobinki takie, wiecie, brokatu, tylko to jest taka tafla. I to jest produkt, który Wam się bardzo, bardzo podoba. Jak widzicie, ja go tak użytkuję, że aż mi się po prostu rozpadło, jest w kompletnie fatalnym stanie, e, ale naprawdę jest po prostu rewelacyjny i fa- fantastycznie się nim pracuje. Zobaczcie, ma taki fajny, e, delikatny właśnie efekt takiej satyny, bym powiedziała. I kolejnym krokiem będzie nałożenie różu. I to jest, słuchajcie, róż w kolorze czterdzieści trzy Flower Power. Piękny, po prostu cudowny kolor. Ja go nałożę takim pędzelkiem z Jessup sto pięć Lux Highlight, oczywiście taka sama nazwa <laughs> jak w przypadku Zoewy. I marka Jessup też jest przeceniona na minus piętnaście procent, więc od razu jeżeli chciałbyście sobie zainwestować na przykład w pędzelek, no to Wam polecam tą markę. Ja pracuję z tymi pędzlami już naprawdę x czasu i jestem bardzo, bardzo zadowolona. I zobaczcie, ten róż jest taki bardzo delikatny, taki dziewczęcy, bym powiedziała. Fantastycznie, fantastycznie wygląda na skórze. Ja bardzo liczyłam na ten róż, ponieważ miałam ochotę właśnie na taki cukierkowy, delikatnie chłodny róż, ale jak widzicie, naprawdę bardzo ładnie wygląda i idealnie się zgra z moim rozświetlaczem marki Makeup Revolution. Natomiast dzisiaj będziemy testować zupełnie coś innego. Ten róż ma jeszcze inne zastosowanie, możecie go użyć jako cień do powiek i wiem, może to wydawać się dziwne, że róż na, jako cień do powiek, natomiast muszę Wam powiedzieć, że często się mnie pytacie, jaki ja używam cieni i najczęściej są to właśnie różowe, więc jeżeli mamy różowy kolor, mamy róż i chcemy mieć taki kosmetyk dwa w jednym, to jak najbardziej Wam polecam takie rozwiązanie. I nakładamy delikatnie na pędzelek. I naprawdę róże pięknie wyglądają na powiece, bo dają, nadają takiej lekkości, takiego lekkiego odcieniu właśnie różu, brzoskwini i dzięki temu ten makijaż po prostu wygląda dziewczęco. Ja najczęściej, słuchajcie, używam palety, zobaczcie, bardzo ładnie to wygląda. Najczęściej używam palety Makeup Revolution, to jest akurat e, Chocolate and Peaches e, i pytałyście się mnie o używane przeze mnie kolory, czy w ogóle używam całej palety. Raczej, słuchajcie, nie ma cienia, którego pomijam, oprócz tego oczywiście zielonego. Natomiast najczęściej jako bazowy cień nakładam ten, widać po zużyciu, a w załamaniu ten, a jeżeli mam ochotę na brązy, to pracuję sobie z tą jakby Strefą właśnie beży, ciepłych brązów i naprawdę ta paleta jest genialna, także naprawdę warto, ona kosztuje mniej niż czterdzieści złotych. Wszystkim polecam tą paletę i naprawdę się sprawdziła. Wy również ją sobie kupiłyście, bo już nie mogły się po prostu się napatrzeć, jak ją często pokazuję, jakie makijaże fajne z niej wychodzą i jakie proste, więc myślę, że kolejna paleta naprawdę do polecenia jest po prostu moim zdaniem fantastyczna. Przyszła pora na kultowy kosmetyk marki Gosh. Tada, jest to Lumi Drops, to są takie rozświetlające kropelki, które możemy dokładać do naszego podkładu, jeżeli chcemy właśnie uzyskać taki efekt rozświetlenia. Natomiast on się fajnie sprawdza również tutaj na kości policzkowe i właśnie dzisiaj go tak użyjemy. To jest, słuchajcie, opakowanie, które ma piętnaście mililitrów, ale uwierzcie mi, jest bardzo wydajne i kiedyś, nie wiem czy pamiętacie, była też taka moda, wracamy, słuchajcie, do różnych, że tak powiem, trendów na YouTubie, że te produkty były nagminnie dodawane akurat marki Sleek, natomiast marka Gosh również wypuściła swoje właśnie kropelki rozświetlające i muszę Wam powiedzieć, że to jest bardzo fajny produkt na lato. Ja mam go w kolorze zero zero cztery Peach. Ma fajny taki właśnie lekko, lekko brzoskwiniowy, lekko taki opalizujący kolor i będę nakładać takim pędzelkiem. Ja już go, słuchajcie, wczoraj testowałam, więc będę go nakładać takim pędzelkiem. Często się nie pytacie o takie pędzelki syntetyczne. To jest akurat Duo Fiber Brush Contour marki Makeup Revolution, przepraszam, marki Real Techniques i to jest, słuchajcie, limitowana edycja, ale wiem, że jest jeszcze dostępna w granicach stu trzydziestu złotych, a gdzieś tam, czy ewentualnie na Allegro, czy na jakichś właśnie stronach, także zajrzyjcie sobie i słuchajcie, nakładamy. No od razu ta skóra wygląda po prostu pięknie, zobaczcie, no ja nie, nie no po prostu wow. Jest taki właśnie chłodny efekt, taki jak jest, słuchajcie, lato i nakładać taki produkt, to jakby, jakby był, słuchajcie, z miętą. I w ogóle e, fajne jest to, że zobaczcie, on się w ogóle nie odcina, mimo że w buteleczce no produkt wygląda dosyć ciemny i zobaczcie, on po prostu wygląda przecudownie. Ja go będę, słuchajcie, dodawać do podkładów, jak się opalę. Mam nadzieję, że się opalę, bo wiecie, różnie bywa przy małym dziecku, jak się, słuchajcie, lata. To mi z powrotem, na szczęście Ksawcie jeszcze nie raczkuje, więc można gdzieś tam na leżaczku się chwilkę położyć. Jeszcze wylewam kropelkę, dosłownie odrobinkę. Fantastycznie się nakłada takimi syntetycznymi pędzelkami, więc jak macie takie duo fibery, to e, będziecie po prostu zachwycone. No zobaczcie. Nie, no to jest po prostu produkt, e, który musicie mieć. Jeżeli bardzo Wam się podoba efekt, który jest u mnie na policzkach marki Makeup Revolution, ten e, kolor Prestigious e, Jelly Highlight, no to słuchajcie, Gosh po prostu naprawdę robi dobrą robotę. I to jest taki efekt, który Wam się długo utrzyma, bo te produkty zastygają Wam na twarzy, nie przesuwają się absolutnie.
No wow. Zobaczcie to. Po prostu, no po prostu piękny, piękny, piękny efekt. Także jeżeli lubicie taki u mnie efekt tafli na policzkach i w końcu chcecie mieć taki produkt na minus dwadzieścia pięć procent, to naprawdę się opłaca. I to bardzo bym powiedziała, że po prostu wow. Przepraszam, że się tak zachwycam, ale uwielbiam takie produkty, jakby się rozświetlające. Ostatnio Wam pokazywałam piękny kolor marki Gosh, taką chłodną malinę. Bardzo Wam się podobał ten odcień, więc tutaj macie swatcha. Jest to Liquid Matte Lips i to jest, słuchajcie, kolor, już Wam mówię, bo zawsze zapominam Wam powiedzieć, zero zero dwa Pink Sorbet. I to jest po prostu przecudowny kolor, natomiast uwierzcie mi, po tym jak nałożyłam ten rozświetlacz, dzisiaj mi absolutnie pasuje do tego makijażu mój ulubiony kolor Maybelline Matte INK w kolorze sześćdziesiąt pięć Seductress i tada, mamy teraz promocję na Ekobiecej trzynaście dziewięćdziesiąt dziewięć, właśnie przecenione zostały te pomadki, więc od razu Wam ją pokażę. Natomiast muszę Wam powiedzieć, że ten kolor jest obłędny i do tego makijażu będzie po prostu wyglądał fantastycznie, bardzo delikatnie i dodatkowo te pomadki się świetnie rozprowadzają i zastygają na amen. Także jeżeli macie właśnie małe dziecko, chcecie mieć makijaż cały dzień, jak Wasz mąż jeszcze jest w domu i się malujecie i możecie się umalować właśnie takimi produktami, gdzie wyjdziecie na spacer, nie musicie się malować przed wyjściem, bo wiecie, każda mama też lubi być zadbana, więc no to jest po prostu idealny produkt do zadań specjalnych i on Wam się, słuchajcie, utrzyma cały dzień, także nie musicie się martwić, ale jeżeli oczywiście pracujecie, macie dużo spotkań, nie macie czasu, słuchajcie, poprawiać ciągle tych pomadek, bo to jest dosyć męczące, no to ten produkt mm, też jest idealny, także myślę, że każdemu się sprawdzi, reasumując. O, i słuchajcie, naprawdę to po prostu obłędnie wygląda. No po prostu fantastycznie. Zobaczcie, no to, to jest po prostu idealny makijaż dzienny, e, nawet słuchajcie wieczorowy, bo możecie właśnie sobie później dodać taką piękną czerwoną pomadkę. Hmm. No mnie się bardzo podoba, bo jest oczywiście rozświetlający, więc no, cała ja. Natomiast zawsze lubię mieć takie matowe usta, żeby one tak, wiecie, zwieńczyły ten makijaż, żeby on nie był taki właśnie bardzo błyszczący, ale jednocześnie taki kobiecy, lekki i naprawdę taki bardzo taki profesjonalny, bym powiedziała, bo on naprawdę ładnie wygląda cały dzień i tyle, ile dostaję komentarze na temat właśnie ostatnich makijaży. Naprawdę Wam bardzo dziękuję w ogóle, że, że mi piszecie takie rzeczy, bo jest mi po prostu bardzo miło. I też często później odwiedzam Wasze profile, gdzieś tam lajki, jakieś komentarze się pojawiają, bo po prostu lubię odwiedzać Wasze profile, patrzeć jak moje piękne widzki. A o, na przykład słuchajcie, pieski wrzucają. Ostatnio właśnie moja widzka naprawdę Ma cudownego pieska, także też do Was zaglądam. No i słuchajcie, tak by wyglądał cały makijaż. No dobra dziewczyny, makijaż skończony. Muszę Wam powiedzieć, że mnie się on bardzo podoba i jak widziałyście po tutorialu, naprawdę każdy kosmetyk sprawiał mi dużą przyjemność przy samym nakładaniu. Natomiast jeżeli chodzi o podkład, tak jak Wam mówiłam, to jest już moje któreś opakowanie z kolei, więc nie muszę Wam go zachwalać, bo Wy na bieżąco widzicie na moim kanale te produkty. Bardzo fajna konsystencja i naprawdę ta skóra wygląda na pięknie rozświetloną, ale w granicach rozsądku, tak jak Wam wcześniej wspominałam, ona ma bardzo ładnie wyrównany kolor skóry i jak się okazuje, nawet takie lekkie konsystencje mają fajny pigment i bardzo ładnie kryją, także mega Wam polecam. Sposób aplikacji, w ogóle konsystencja jest bardzo przyjemna, także kolor zero zero dwa dla osób takich, wiecie, jeszcze nieopalonych, ale no, takich powiedzmy o żółtych tonach skóry będą, będą naprawdę po prostu zachwycone te osoby, które mają właśnie taką karnację. Jeżeli chodzi o pielęgnację marki Gosh, również Wam polecam, ponieważ ona mi się fajnie sprawdza pod makijaż, jest taka lekka, absolutnie są to takie formuły, ja bym powiedziała, może nie beztłuszczowe, ale takie właśnie lekkie, idealne pod makijaż. No i też, jak Wam wspominałam wcześniej, dla Waszych mężczyzn, także no tutaj jeżeli macie ochotę coś im sprawić, albo chcecie używać taki produkt dwa w jednym dla siebie i dla niego, to będzie naprawdę fajne rozwiązanie. Kolejnym kosmetykiem jest oczywiście puder i muszę Wam powiedzieć, że on bardzo daje ładny efekt, bo zobaczcie, skóra jest taka e, zmatowiona, ale nie mamy złama-, złamanego tego właśnie rozświetlenia podkładu, czyli nie daje nam kompletnego matu, tylko właśnie bardzo ładnie współgra z naszym podkładem. I co mi się bardzo podoba, to to, że dzięki temu pudrowi nasz, puder, nasz podkład nie oksyduje, nie zmienia koloru, także fajnie, że jest transparentny. Ja coraz częściej używam takich właśnie pudrów. Naprawdę daje bardzo ładny efekt, także dodatkowo ma kwas hialuronowy, który ma nawilżyć naszą skórę, więc to jest oczywiście plus w takich pudrach. Słuchajcie, podkład. Podkład to jest oczywiście mój ulubieniec, naprawdę pięknie się prezentuje na skórze, bardzo ładnie wygląda, także jeżeli szukacie takiego właśnie przełamania, długotrwałego podkładu, a jednocześnie rozświetlenia, to będzie to super wersja i naprawdę to jest sztos. Zobaczcie sobie inne jeszcze ewentualnie recenzje, żeby się utwierdzić w tej decyzji, ale myślę, że to będzie bardzo fajny podkład i strzał naprawdę w dziesiątkę. Produkt, którym się zakochałam, to są oczywiście te kropelki rozświetlające. Powiem Wam, że naprawdę one praktycznie dają ten sam efekt, co mój ulubiony rozświetlacz żelowy z marki Makeup Revolution, także nowa miłość i naprawdę piękny, taki idealnie brzoskwiniowy kolor, także jeżeli mam na przykład taki właśnie nudziakowy bardziej makijaż, no to ten kolor będzie fajniejszy, bo tamten jest bardziej różowy, także no idealnie po prostu współgra z całym makijażem. Róż jest naprawdę fantastyczny, bo taki właśnie dziewczęcy, rozświetlający, taki nadający właśnie takiej lekkości, więc bardzo Wam polecam, jeżeli już właśnie szukacie takiego idealnego, e, troszeczkę chłodnego nawet koloru bym powiedziała, ale zobaczcie, bardzo ładnie się zgrał z całym makijażem i naprawdę tak Dodał takiej lekkości dziewczęcości temu makijażowi, więc naprawdę super. To jest kolor czterdzieści trzy Flower Power. Oczywiście linki do wszystkich produktów macie na dole i informacje o promocji. No i szminka, której się nie użyłam, ale ostatnio widziałyście w poprzednim filmie odnośnie wielkich promocji, miałam ją na sobie, więc zobaczcie ją w akcji. No fantastyczny kolor, e, także mam nadzieję, że zajrzycie jeszcze do tych dwóch poprzednich filmów, które mówią o promocji, bo na markę Elysium, czyli na paznokcie mamy również minus dwadzieścia procent e, i w pierwszym filmie, który zapowiada tę promocję, macie wszystkie informacje, a dzisiaj mam nadzieję, że troszeczkę jeszcze ich przemyciłam, także ostatni dzień promocji, mam nadzieję, że skorzystacie. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, na co się skusiłyście i czy coś z tego makijażu Wam się na tyle spodobało, żeby wrzucić do koszyka. Także ja się z Wami żegnam, ściskam Was cieplutko i widzimy się w kolejnych filmach. Może, słuchajcie, wróci seria Tanie nie znaczy złe, także mam nadzieję, że będziecie czekać. Zrobię Wam podsumowanie mojej pielęgnacji ciała, także to będą pomysły na kolejne filmy. A dalej, jeżeli macie swoje sugestie,